Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj serdecznie na makijaż wykonany jedną marką. Jedyną rzeczą, jaką będę musiała dzisiaj pominąć, jest to makijaż brwi, ze względu na mój świeżo wykonany makijaż permanentny brwi. One już teraz schodzą, w ogóle te strupki już coraz mniej ich jest, ale nie chcę jednak jeszcze męczyć swoich brwi i na razie dam im spokój, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Myślę, że mam produkty do wykonania pełnego makijażu, oczywiście brwi nie będę robiła. Są tutaj kompletne nowości dla mnie, ale również produkty, które już mam i używam jakiś czas i są tutaj również ulubieńcy, nawet kilkuletni, więc zapraszam serdecznie do oglądania. Ok, moi kochani, więc zaczniemy sobie oczywiście w moim przypadku od makijażu twarzy. I tak, jeżeli chodzi o twarz, to mam tutaj bazę taką, chyba to jest dosyć nowa baza, jeśli chodzi o Essence My Skin Perfector Tinted Primer, czyli to jest barwiona baza do twarzy. Ja mam numer 10 Light Beige Instant Blur Effect. Ok, czyli ona ma po prostu blurować i jednocześnie nadawać lekki koloryt twarzy. Super. Jeżeli chodzi o podkład, mam tutaj ten podkład z Essence Stay All Day 16 godzin. Jest to ostatnio tak jakby odświeżony podkład na YouTubie i powiem Wam, że ja go często omijałam w szafie Essence. Kupiłam go jakieś 3-4 tygodnie temu, po prostu z ciekawości i później zobaczyłam kilka filmików i mówię, o, ja też go mam, więc może też go wrzucę do filmiku. Ja mam odcień 08 Soft Vanilla i jest to taki podkład właśnie z pompeczką. Jeżeli chodzi o korektor, ma tutaj chyba nowy korektor z Essence Camouflage. Ja wiem, że ten kamuflaż mat, to on już jest dłuższy czas w szafie Essence. Ja tutaj mam natomiast wersję Healthy Glow i jego mam w odcieniu 20 Light Neutral. Jeśli chodzi o puder, to mam tutaj puder z Essence My Skin Perfector. Myślę, że to jest puder dedykowany do tej bazy. Odcień 10 Light, 6 gram produktu. Puder ten jest wegański, bardzo dobrze zmielony, ma nadawać takie soft matte wykończenie, ale z blurem i utrzymywać się cały dzień. Ok, więc zaczynamy sobie teraz od makijażu twarzy. Ja tutaj mam gąbeczkę zmoczoną. Nakładam sobie najpierw ten primer. On tutaj jest... Wydawało mi się, że on będzie zaklejony, ale nie wiem. Nie wygląda, jakby był używany. A ja go jeszcze nie używałam. Ok. Odcień wygląda tak. To jest odcień, tak jak już mówiłam, 10 Light Beige. I jestem teraz ciekawa, jak on... On jest taki śliski mega.
Ojej, jakbym po prostu jakiś śluz nakładała na twarz, ale teraz już się robi bardziej tępy. Coś tutaj pojechałam trochę. Okej. Teraz już jest zdecydowanie tępy, a na początku taki mega śliski się wydaje. No powiem Wam, że wygładził mi pory. Rzeczywiście, nie całkowicie oczywiście, ale ja widzę, że te pory naprawdę są wygładzone. Tak przynajmniej w 50%. Jeżeli chodzi o odcień, to on się całkowicie wtopił. Nie widzę go zupełnie na mojej twarzy. Więc okej. Teraz nakładamy sobie podkład. Jest to właśnie ten podkład, o którym mówiłam, numer 08 Soft Vanilla. O, on się wydaje jasny bardzo. Proszę zobaczyć, to jest numerek 08 Soft Vanilla. Jest to taki żółto-neutralny odcień. Ciekawe, czy będzie ciemniał. Nie, na razie się wydaje, że nie. On pachnie jak krem. Krem pachnie. Zobaczymy, czy nie będzie dla mnie za jasny. Bo ja się ostatnio trochę opaliłam, chcąc nie chcąc. Myślę, że nie jest to jakoś bardzo wydajny ten podkład. Ale to może być też po prostu rodzaj aplikacji dzisiaj gąbeczką, dlatego gąbeczka go pewnie trochę zjada. Powiem tak. Odcień wygląda na idealny. A bałam się, że będzie trochę za jasny dla mnie. Się wahałam między tą dziesiątką, ale wzięłam ósemkę, bo miała bardziej takie żółte, oliwkowe tony. Muszę tutaj uważać na moje brwi. Ok, podkład mam już nałożony. I zobaczcie, on wydaje się teraz taki świetlisty. W ogóle jeszcze Wam nie powiedziałam, co ten podkład w ogóle robi. Ten podkład ma być długo utrzymujący się podkład, lekko leżeć na twarzy, dawać takie zdrowe silki, czyli wygładzony efekt na twarzy. I w sumie tyle jest tutaj <laughs> napisane na ten temat. Krycie określiłabym na takie średnie. No nie jest to pełne krycie na pewno, ale takie codzienne bym powiedziała. No, powiem, że nawet ten zapach tego produktu jest fajny. Teraz nakładamy sobie korektor, ten Healthy Glow w odcieniu 20. Też myślałam, kurczę, 20, jeszcze nigdy nie kupowałam korektora z Essence w odcieniu 20, bo zawsze wydawało mi się bardzo ciemne. A ten akurat jest Jasny. I co ten korektor ma robić? Ma bardzo wysoko kryć i rozświetlać. Ok, z witaminami E i B5. Ok, wodoodporny jeszcze. Tak wspomnę. Ojej, nie wiem, czy on to nie będzie dla mnie za jasny ten odcień w ogóle. I te produkty teraz, które używam, to są dla mnie kompletne nowości. Ja jeszcze ich nigdy nie miałam w swoich rękach, że tak powiem, podczas wykonywania makijażu. Ten korektor to sobie od razu go na powieki przeciągam, to będzie moja baza, bo już widzę, że go za dużo nałożyłam po prostu. Ok, korektor mam nałożony. Krycie, nie powiedziałam, że to jest pełne krycie, to jest takie średnie krycie plus. Jeżeli chodzi o rozświetlenie, no on odbija światło. Teraz będę nakładać ten puder My Skin Perfector. Tylko już wybrudziłam opakowanie. Puder jest tutaj zaklejony, ma taką folijkę. Ok. Ja sobie go tutaj... On ma taki beżowy odcień, zobaczcie sobie. Taki beżowy, troszeczkę jakby brzoskwiniowy. I będę go nakładała po prostu gąbeczką, którą nakładałam puder. Najpierw w okolice pod oczy. Wow, on wygładza, naprawdę. Tak na pierwszy rzut oka zauważyłam to. Ok. Teraz sobie tutaj na brodę i w centralną strefę tutaj twarzy. A na resztę twarzy nałożę go po prostu dużym takim puchatym pędzlem. Ten puder <laughs> pachnie też tak owocowo, podobnie do tego podkładu. Tak kremowo trochę. Kremowo-owocowo. O tak. No powiem Wam, że ten podkład całkiem fajnie wygładził mi twarz. Te pory tutaj na czole są dużo mniej widoczne. Musiała sobie zaraz trochę brwi przeczesać, tylko wyczesać ten nadmiar pudru z nich, bo trochę się tam osadziło, ale naprawdę super to wygląda. Jeżeli chodzi o korektor, to widzę, że on mi tutaj troszeczkę w zmarszczki wchodzi. Ja go tutaj jeszcze spróbuję rozklepać, pudru dołożyć. No, powiem Wam, że jak na razie to dobrze to wygląda.
Ok, teraz przechodzimy do makijażu twarzy. I tutaj tak, do konturowania mam taką małą paletkę Contouring Duo Palette. Ja mam w odcieniu 10 Lighter Skin. Ona wygląda tak, zawiera tutaj taki chłodny brąz, ale on nie jest bardzo chłodny do konturowania twarzy oraz taki rozjaśniający puder. Jeżeli chodzi o bronzer, to mam tutaj bronzer Sun Club Matte Bronzing Powder w odcieniu 01 Neutral. Ten z kolei jest już taki ciepły do ocieplania po prostu twarzy. I zacznę sobie od tego bronzera, po prostu ocieplę sobie tutaj twarz. Używam takiego skośnego pędzelka. Powiem Wam, że bardzo ładna ma tutaj teksturę ten bronzer, zobaczcie. No i też pachnie, ale już inaczej pachnie. Słodko bardzo, ale nie wiem, czego jest to zapach. Cukierków? Chyba tak, okej. Nie nabiera się go jakoś bardzo dużo, on się również nie pyli z tego, co widzę tutaj. I zaczynam sobie od czoła. No widzę, że on jest taki tak bezpiecznie napigmentowany, bo nie nakłada go się jakoś bardzo, bardzo dużo. Więc całe szczęście, bo jest dosyć ciepły. Bardzo ładnie ociepla tak zdrowo te policzki. Ok, zatem przechodzę sobie teraz do tego dua i będę sobie zaznaczyć tutaj kontur kości policzkowych. Użyłam takiego pędzelka troszkę bardziej z innego włosia już. I ten produkt się pyli, proszę zobaczyć. On już się pyli. Tutaj wzięłam tylko tak dwa razy i już widać, że jest osyp. Więc jest dosyć <laughs> napigmentowany, tak myślę. No jest. Bardzo ładny odcień do konturowania jest to. Zawsze odbijam sobie tutaj na ręce nadmiar produktu, bo nie chcę sobie plam porobić. Ok, i teraz troszeczkę tutaj jeszcze ten nos. I pod wargą. No, powiem Wam, że to konturowanie wygląda całkiem fajnie. Mam tutaj jeszcze taki puder, Banana Powder z Essence Brighten Up, numer 010 Baba Bana. <laughs> Banana się tak nazywa. I ten puder już, jak widzicie, ma denko, to jest już któreś moje opakowanie. Bardzo lubię ten puder. Do rozświetlania okolicy tutaj pod kościami policzkowymi, tak jakby sobie lepiej odciąć to konturowanie. Bardzo ładnie on tu wygląda i nie jest jakiś jasny. Sprawdza mi się już naprawdę bardzo długo, bardzo fajnie. Róż jaki mam jest to róż The Blush z Essence numer 10 Befitiing. Będę go nakładała po prostu takim jajeczkiem.
Ten róż bardzo ładnie, zdrowo wygląda na twarzy. On jest matowy, jest taki zgaszony róż, to w sumie takie jak ja lubię te róże, ale nie jest taki, nie wiem, może źle to określę, ale nie jest zbyt siny, więc wygląda bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o rozświetlacze, to jeszcze trochę Was wstrzymam, bo mam naprawdę petardę, <laughs> jeśli chodzi o rozświetlacze. I przejdziemy sobie teraz od razu już do makijażu oczu. Jeżeli chodzi o makijaż oczu, to mam taką paletkę z Essence The Rose Edition. Jest jeszcze The Nude chyba i The Neutral. Jakoś tak, tak mi się wydaje. Paletka w środku wygląda tak. Zawiera tutaj takie neutralne cienie. Tutaj takie bardziej wpadające w burgundy, ale to jest w sumie tylko jeden ten taki cień. A teraz Wam pojawił się swatche tych cieni na sucho. Powiem Wam, że po swatchach już widzę, że ta pigmentacja jest naprawdę super. Mam tutaj jeszcze takie dwa pojedyncze cienie Essence Melted Chrome Eyeshadows. Ja mam odcień 02 Ironic i 01 Think About You. I tak, te cienie mam już jakiś czas i to są naprawdę przepiękne folie. Już wsadziłam palca, nie, wsadziłam palca tutaj w tego jednego. To jest numerek 02, to jest numerek 01. Zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają na swatchach. Proszę zobaczyć. To jest numerek 01, to jest numerek 02. Bardzo ładnie się mienią. No ale zaczynamy sobie od tej palety teraz. Teraz używam tego beżowego cienia pod łuk brwiowy. Następnie tym cieniem takim troszeczkę cieplejszym brązem będę sobie budowała załamanie powiek. Powiem Wam, dawno nie miałam w ogóle do czynienia z cieniami z Essence, więc nawet nie wiem do końca, jak się z nimi pracuje, jaka ta pigmentacja jest. No powiem wam, że no, ten cień nie jest zbyt ciemny, no to jest taki bezpieczny odcień, prawda? Ok, teraz będę brała ten cień tutaj burgundowy. On jest trochę taki metaliczny, ale to nic. Wezmę go po prostu tutaj wewnętrzny kącik. Będę próbowała go tutaj tak jakby nim przyciemnić zewnętrzny kącik. Ok, później sobie to jeszcze przyciemnię tym najciemniejszym cieniem. Wiecie co, mam ogromną ochotę nałożyć ten cień tutaj z Essence, ten numerek 01 Think About You na ruchomą powiekę i to zrobię, po prostu zrobię to palcem. No pięknie się błyszczy. Ok, a wewnętrzny kącik nałożę tutaj z tej palety ten najjaśniejszy cień, taki bardzo błyszczący.
Wezmę jeszcze ten najciemniejszy brąz tej palety i przyciemnię sobie tutaj zewnętrzny kącik. Teraz na taki czysty pędzelek nabiorę ten cień tutaj i będę sobie tutaj troszeczkę tak jakby ocieplać załamanie powieki, rozcierając to ku górze. Ok, i teraz przechodzę sobie do dolnej powieki i zaczynam teraz od tego najciemniejszego brązu. Następnie biorę ten bordowy cień tutaj, tak jakby na środek dolnej powieki. Biorę ten cień na wewnętrzny kącik tutaj na twarzy. Bardzo ładny, błyszczący cień jest to. Teraz tak, dolną powiekę mam już skończoną. Przechodzimy sobie teraz jeszcze do linii wodnej. Mam tutaj taką kredeczkę z Essence. Nie wiem, czy ona jest jeszcze dostępna. Wake Up Spring. Powiem szczerze, ja już ją mam jakiś czas, ale chyba ją widziałam ostatnio w szafie Essence. I jeżeli chodzi o tusz, to mam taką bazę, no teraz dosyć popularną na YouTubie Volume Booster Lash Primer i podobną super tusz z wielką szczoteczką I Love Extreme Crazy Volume Mascara. No dobra, zobaczymy, czy to rzeczywiście będzie takie crazy. Najpierw nałożę sobie tą bazę. Ona pachnie brzoskwiniami. Nie, dobra, mango i acai oil. Szczoteczka wygląda jej tak, jest taka bardzo włochata, ale silikonowa. Włochata, ale silikonowa, po prostu ma dużo wypustek. Fajnie nakłada ten produkt na rzęsy. Powiem Wam, że coraz bardziej podoba mi się, jak wygląda moja twarz w lusterku. Bardzo ładnie ten podkład wygląda razem z tą bazą. Okej, dosyć <laughs> komicznie wyglądają te moje białe rzęsy, tak trochę artystycznie, może trochę halloweenowo. Teraz będę używała tego tuszu. On ma taką ogromną szczoteczkę silikonową i te wypustki są takie króciutkie. No to przechodzimy teraz do tego tuszu. Podobno ma być super. No powiem Wam, że nie wiem, czy to to połączenie, czy to sam ten tusz, ale to całkiem fajnie wygląda. Teraz jak zbliżyłam sobie lusterko, to widzę, że troszeczkę mi się te cienie tutaj, ale te ciemne cienie osypały. Tak tylko troszeczkę. Tak wyglądają moje rzęsy z dwoma warstwami tuszu.
Oczy mamy już zrobione. W takim razie przechodzimy teraz do rozświetlacza, a tutaj mam tą paletkę Glow, Choose Your Glow Highlighter Palette z Essence i ona wygląda w środku tak. No pięknie wygląda. Kurczę, nie wiem, jak to się tutaj zdejmuje. Okej, dobra, mam. Tak zdejmuję. Więc tak, te rozświetlacze wyglądają tak. One mi przypominają moją paletkę z Becky właśnie, ze współpracy z Chloe albo Malika, nie wiem już, którą mam w końcu, ale jedną z nich mam. Dobra, zrobię Wam teraz swatche tych rozświetlaczy. Pierwszy to jest Candle Glow, Major Glow, wow, i Summer Glow. Patrzcie, jakie piękne rozświetlacze. Bo nałożę na jedną stronę ten, a na drugą stronę ten. Bo myślę, że ten Summer Glow będzie dla mnie troszeczkę za ciemny. Ok, mam dwa pędzelki do dwóch rozświetlaczy i teraz na tą stronę będę nakładała Candle Glow, a na drugą stronę Major Glow. Ale błysk, dziewczyny, jak to się błyszczy. Patrzcie, jaki piękny błysk. Nałożę go jeszcze tutaj. Ten jest chłodniejszy, ten jest cieplejszy. Powiem, do dzisiejszego makijażu to ten mi bardziej pasuje, ale jeżeli chodzi o moje osobiste preferencje, to bym jednak w ten szła. W ten tutaj, ten środkowy. Wow. Mam normalnie ten efekt porcelanowej twarzy. Naprawdę, wow. Świetna paletka, cieszę się, że ją mam. A teraz przechodzimy sobie do ust i tak, mam tutaj dwie takie matowe pomadki tej 8 godzin mat. Są to po prostu pomadki matowe, które mają szybko wysychać, nie odbijać się i długo się utrzymywać. Ja mam odcień 06 To Be Fair i 05 Date Proof. Teraz zobaczymy sobie, która mi to będzie bardziej pasowała. Ta chyba będzie za ciepła. Nie, dobra, zrobię Wam swatche po prostu na ręku. Mają takie dosyć... To jest numerek 05, a ten jest numerek 06. Ta jest bardziej taka cukierkowa, a ta jest bardziej taka wpadająca w fiolety róża. Myślę, że ja właśnie pójdę po ten numerek 06, czyli tą taką bardziej tą różową. Okej. A powiem Wam, że ta pomadka, ona może nie do końca mi jednak pasuje tutaj. Dobra, wiecie co, mam jeszcze taki błyszczyk Shine, Shine, Shine Wet Look Lip Gloss w odcieniu 07 Happiness in the Bottle, więc nałożę go sobie po prostu tutaj na tą pomadkę.
Teraz mi się to już podoba, jak to wygląda. Trochę Was oddaliłam, żeby może lepiej było wszystko widać. I tak, podsumujmy sobie, jak wygląda ten makijaż. No powiem Wam, że ja bym nie powiedziała, że makijaż, który mam dzisiaj wykonany, jest to po prostu Essence. W życiu bym nie powiedziała, a już na pewno patrząc na complexion, czyli na moją twarz, bardzo mi się podoba, jak to wygląda. Rozświetlacze naprawdę bomba. Jeśli chodzi o tą bazę i ten podkład, no super. Korektor na chwilę obecną, gdzie ja go tu mam? Przed chwilą leżał, tak. Korektor na chwilę obecną nie powłaził mi żadne zmarszczki. Tutaj wcześniej, ale to pewnie ja po prostu niedobrze go przypudrowałam i dlatego tak to wyglądało. Teraz wygląda już to naprawdę fajnie. Puder super wygładził mi twarz, także myślę, że go będę na pewno używać. Trochę bałam się z tym odcieniem jego, bo jest taki bardziej brzoskwiniowy, ale daje radę, nie przyciemnił mi w ogóle podkładu. Róż super, cera wygląda naprawdę bardzo zdrowo. Jeśli chodzi o to duo, to tak, tego jasnego nie używałam, ale ten kontur naprawdę bardzo ładnie się sprawdził, tylko trzeba z nim uważać, bo jest bardzo napigmentowany. Jeżeli chodzi o ten bronzer, super. Trochę bałam się, że mi zrobi pomarańczkę na twarzy, ale nie jest bardzo napigmentowany, jest taki dosyć sprasowany tutaj w tym opakowaniu i nie da się go bardzo dużo nabrać na pędzel, więc to jest na pewno plus. Jeżeli chodzi o cienie, to maty, no tak jak przeciętne maty po prostu, ale błyski są naprawdę super. Myślę, że będę używać tej palety na pewno do takich dziennych makijaży. No i tak, te takie dwie małe perełki, te Chrome Melted Shadows, znam, kocham, uwielbiam i polecam już od dłuższego czasu. Jeśli chodzi o tą bazę, to no myślę, że daje radę, bo fajnie widać było, że porozdzielała te rzęsy. I tusz, no trochę mnie zaskoczył, bo myślałam, że będzie wtopa, jeśli chodzi o mnie, bo nie lubię aż tak wielkich szczotek. Będę musiała na pewno te dwa produkty oddzielnie przetestować i wtedy zobaczę, czy ta baza naprawdę coś daje i czy ten tusz bez tej bazy też jest taki fajny jak w tym momencie. Jeżeli chodzi o te pomadki, ja je już kiedyś raz testowałam, tak dla siebie po prostu w ciągu dnia i one są fajne, komfortowe na ustach, ale się odbijają. Ja bym nie powiedziała, że się nie odbijają, więc według mnie się odbijają. Lubię je, ale już jeżeli je nakładam, to muszę się liczyć z tym, że się będą odbijać. Wtedy nałożę po prostu jakiś błyszczyk, a ten błyszczyk jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Super się błyszczy, odbija światło i daje naprawdę taki wet look. A to jest chyba taka petarda dzisiejszego filmiku. Przepiękna paleta z rozświetlaczami do twarzy. Naprawdę cudnie to wygląda. Także serdecznie polecam. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał Wam się test jedną marką, w tym przypadku Essence, i że dacie kciuka lub zasubskrybujecie. I spotkamy się w następnym odcinku. Pa, pa!